Druga ważna rzecz, którą bym chciała, żebyśmy się zajęły, to jest uodparnianie się na to, co inni do ciebie mówią i w jaki sposób cię ranią. Czyje słowa najbardziej cię ranią? Wiesz, kto nas najbardziej rani zawsze? Wiesz, jaka jest generalnie definicja? Dlaczego? Bliscy.
Mój tata, tak, to mój tata na pewno. No teraz ma wobec mnie dużo też złości. Myślę, że jest niezadowolony ze mnie bardzo. On jakby nie rozumie, czemu tak długo to trwa, że ja nie mogę pozbierać się, że ja nie jestem taka jakby silna i wszystko jakby taka do przodu jak kiedyś. I ja byłam zawsze osobą, która wie, czego chce.
Gdybyś miała mu powiedzieć, tato, chciałabym, żebyś mi pozwolił odpuścić, żebyś mnie kochał taką, jaka jestem. Tato, bardzo cię kocham, ale pozwól mi być taką, jaką jestem. Jako taka mała dziewczynka mogłaś nie mieć siły tego powiedzieć. Nie umieć nawet. A on mógł nie wiedzieć, czy ty tego potrzebujesz.
Ja mnie takie nie kocha. On nie lubi, jak ja jestem taka słaba.
Nie jesteś słaba, jesteś odpowiedzialna. Jesteś bardziej odpowiedzialna, niż mógł się spodziewać, ponieważ zamiast wylądować z nieodpowiednim facetem nie wiadomo gdzie, zdecydowałaś się powiedzieć stop, jesteś bardzo odpowiedzialna. Myślę, że jak to zrozumie, to będzie z ciebie dumny. A jakby on ci pozwolił, to by było w porządku? Dałabyś sobie trochę luzu wtedy?
Ja myślę, że w sumie no nie wiem, co myślę.
To jest cudowny stan. Powiem ci, że to jest najpiękniejsze, co mogłaś mi dzisiaj <laughs> powiedzieć, Agnieszka. I zobacz, jak teraz pięknie wyglądasz. W sumie nie wiem, co myślę. Jesteś kwintesencją luzu. Jeśli pozwolisz sobie, żeby pobyć w tym stanie chwilę. Zobacz, zupełnie inna buzia, masz w sobie tyle blasku. Po prostu jakbym była facetem, to bym się z tobą umówiła.